Yo, siemano, to ja, Jul. I dzisiaj będziemy uczyć mamę drugi raz.
Pierun sto dwadzieścia, gdzie jesteś? Mama do Pieruna.
Tepnij się.
Aha, tepnij się, czyli trzeba co? Wcisnąć T na klawiaturze.
No. Tu.
Później trzeba wcisnąć kreskę.
Tu.
<laughs> Teleportuj.
Tu. To.
Do kogo?
To.
Do Pieruna sto dwadzieścia, okej.
I enter.
A i tutaj, okej.
Albo to.
O, widzę twoje oczy piękne, piękne. I jesteśmy w kreatywnym świecie, tak?
Osuniesz się?
I odsunę się, już, odsuwam się. O, budujesz, wow, wow.
Tylko że na razie ja nie nagrywam.
Okej, dobra, ale ja nagrywam.
A, okej.
No, dobra.
Okay.
I to ja idę sobie pozbierać drewienko, bo ja bym chciała się...
A ja pozbieram... Ale to nie jest życie. Ja pozbieram kwiatki.
Okej, okej, kreatyw, ale ja bym chciała się nauczyć coś tworzyć, nie? Jezu, jak to ciemno. <gasps> Jaki piękny wschód słońca. W sensie...
Nie słońce. To nie słońce.
No przecież żartowałam, hello! No przecież, że to jest księżyc, widzę, że jest noc, gwiazdy i tak dalej, nie? I tutaj jakiś koń idzie.
Tylko że coś chcę zrobić.
Co to? Konik, jaki ty jesteś piękny. Można, można go jakoś zaadop- zaadoptować?
A ja zrobię... Nie.
Idzie. A joko.
No może, można, można zaoptować.
Można zaadoptować. Jak go zaadoptować? Jaki piękno się cieszy.
A ja ci po... Ja powiem czary mary i się zrobi dzień. Chcesz?
No, dobra.
Czary mary!
<gasps> Wow. Jak ty to zrobiłeś? A tam się ktoś pali.
Nie, nieważne, mówię po prostu czary mary.
No, a jak go zaadoptować? Jak konika za, ten, tak przyswoić, żeby on był tutaj taki, wiesz, mój.
O, oswoi! Ja na razie ja chcę budować dom.
Oswoić! A powiedz mi, powiedz mi, jak oswoić?
Najpierw wykminij sama.
No, hello. Jest!
Nie, nie oswoiłaś, bo się i pokazało inaczej.
Stopni skradania się...
Muszą być serduszka.
Je, ja na nim jeżdżę!
Ale musisz mieć serduszka takie, takie tu, takie, że piękne, że...
Czyli... Aha, wiem, o co chodzi. Jezu, tu miałam też przed chwilą serduszka, patrz! Ja na nim jeżdżę.
Ty zaadoptowałaś, no musisz na chwilę...
A wiesz, co ja z nim zrobiłam? Po prostu nakliknęłam na niego prawym przyciskiem myszki, nie? I zaczęłam na nim jeździć.
A ja ci powiem coś.
On...
Zejdź na... Jak się schodzi?
Prawym przyciskiem myszki. Chyba.
No to zejdź. Albo nie, jednak.
Nie. Czekaj.
O, on sam jeździ.
No bo musisz dać siodło. Hello?
Ja teraz nie umiem z niego zejść, ale jeżdżę na koniu. Hello.
No fajnie.
Dobra, a teraz niech mi powie, jak mam zejść z niego. Ja nie wiem, jak zejść z konia.
Go zabić?
Nie, nie, ja nie chcę go zabić, ja chcę go... Czekaj, a, a czekaj. Nie, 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 nie. S...
Ryt! Tak, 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 tak.
Nie, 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 nie. I teraz jak ja... Wyjdź. Wyjdź. A, wiem, zeskoczę. Jest, udało mi się. I teraz znowu prawym przyciskiem myszki.
Nie, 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 zejdź, zejdź, zejdź.
I jest, stukis. Je... A czemu nie?
Bo ja chcę ci dać siodło.
Aha, siodło chcesz mi dać, dobra.
Siodło albo zbroję.
Patrz.
To s...
Konik jest mój.
E.
Nawet zwam go, nazwię go Stefan.
Wezmę. Z jaką chcesz zbroję? Niebieską?
Może być. To jest zbroja?
No to jest zbroja. To jeszcze ci dam siodło.
Wow. On mi ucieka.
No jak on się znajdzie?
I znowu musisz zrobić czary mary, bo idzie noc.
Czekaj, gdzie jest siodło? S, I, O, sio, tu.
Jest, jest.
To daj tu.
Tu, tu. Wyjdź. Tak.
Krzyżyk, wejdź na niego.
Czekaj. Ale co, tym siodłem?
No, w... no idź, wejdź na niego na chwilę.
Dobra, czekaj.
Wejdź, zrób E, to daj tu,
No. Ła, tu.
tu, a to daj tu. I teraz im um, umiesz sterować.
A jaki przyciskiem przycisnąłeś, że to wyszło całe?
A po Nic. No i teraz możesz sobie jeździć. No chodzić możesz.
Mm. A E wcisnąłeś wtedy. A, na klawisze E. I wtedy wyskakuje to.
Armor. O.
No dobra, ekwipunek. Mm, jedziemy. Stefan. Wio.
Można go też nazwać.
No nazwałam go Stefan.
Ale można mu napisać imienie. Chcesz?
No. Patrz. Zrobiłam spacją dosyć długo i on podskoczył. Ja! Przyciskam W i jadę do przodu. Się zatrzymuję, przyciskając... O, tu jest zombiak, o, o.
Uciekaj.
A tam Enderman.
Mam, już mogę go nazwać.
O.
Minert! Nazwałem go.
No minet, ale ja bym chciał... O.
Go gdzieś powiesić?
No.
No to...
Co robisz? Aha, tu masz taki klocek.
Tu. No i zrób tak jak jesz. Na, na to wejdź. I,
Czekaj. A muszę się przybliżyć. Czekaj.
i nie niszczyć.
O, jest!
No i masz go.
Udało mi się! Prawym przyciskiem myszki. Co teraz?
Czary mary!
O, światło.
Co?
I nastała światłość.
No jest dzień. No zejdź i chodź do domku.
O nie, fire, fire!
Zapraszam. Zapraszam. Chodź. Zapraszam.
O, idę. Hello.
Wyjdź!
Kto mnie tutaj z...
To jest taki troll na, na innych ludzi.
Ja cię... Ale mnie wkręciłeś. O, ty.
Patrz. No wejdź, patrz, patrz. Bo pod tym,
Ale nie, bo ty mnie zabijesz. Znowu.
bo pod tym jest, patrz, pod tym jest takie coś, a to pali.
O matko! Jak... Jak ty zrobił taką pułapkę?
A to pali.
Jak ty zrobiłeś taką pułapkę?
To jest takie proste.
No pokaż.
Ty wiesz, jakie to proste?
No pokaż, jak to robisz.
Nie, bo ja już to zbudowałam.
Ja bym chciała zobaczyć. A może w następnym odcinku pokażemy widzom, jak się robi takiego trolla.
No dobrze.
Czy jak to się nazywa?
Dobrze.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Kciuk w górę.